Cicha bitwa księżnej Katarzyny, noc, której pałac chciał strzec, w sercu Londynu, za murami pałacu Kensington, rozegrał się dramat, który miał pozostać wieczną tajemnicą. Gdy księżna Katarzyna doznała nagłego i poważnego kryzysu medycznego, nie wezwano karetki, a światu nie przekazano żadnej informacji. Pałac wybrał ogłuszającą ciszę, próbując ukryć ludzką tragedię za fasadą królewskiej siły. Co wydarzyło się tej nocy, że wymagało tak skrajnych środków? Dlaczego książę William stanął przed wyborem między ochroną żony a obowiązkiem wobec korony? Historia, która w końcu wstrząsnęła światem, ujawniła nie tylko medyczny kryzys, ale głęboko skrywaną, osobistą walkę księżnej, jej czwartą utratę ciąży. Jednak oficjalne oświadczenie to zaledwie wierzchołek góry lodowej. Szepty w korytarzach mówią o innej, bardziej złożonej prawdzie, ukrytej w dokumentach i sprzecznych relacjach świadków. Odkryj opowieść o bólu, odwadze i presji, jaka towarzyszy życiu w świetle reflektorów, gdzie największe bitwy toczy się za zamkniętymi drzwiami. To była noc, której nikt nie miał pamiętać. Noc spowita tajemnicą, szeptami i napięciem tak gęstym, że zdawały się go wchłaniać same mury pałacu Kensington. Z zewnątrz wszystko wyglądało na rutynowy wieczór w królewskiej rezydencji. Światła przygaszono na tyle, by stworzyć iluzję normalności. Służba poruszała się bezszelestnie, a za zamkniętymi drzwiami toczyły się stłumione rozmowy. Londyn spał za oknami, nieświadomy dramatu, który rozgrywał się w jednym z najsłynniejszych domów świata. Jednak za złoconymi bramami narastała burza, burza, która miała wstrząsnąć fundamentami monarchii. Wyobraź sobie, że jesteś w środku. Ogłuszająca cisza korytarzy, w których każdy krok odbija się echem od polerowanych posadzek.
Subtelny blask lamp odbija się w wypolerowanych podłogach, ale cienie czają się w każdym kącie, gęstniejąc z każdą minutą. W tych cichych, nocnych godzinach wybuchł kryzys, którego skali nikt spoza pałacowych murów nigdy w pełni nie zrozumie. Katarzyna, księżna Cambridge, doznała nagłego i poważnego zdarzenia medycznego. Sytuacja była na tyle groźna, że wymagała natychmiastowej interwencji, lecz, co zdumiewające, nie wezwano karetki. Nie wydano oficjalnego oświadczenia. Nie zaalarmowano opinii publicznej. Pałac, w ruchu, który jedni nazwą później ochroną, a inni skandalicznym tuszowaniem prawdy, wybrał milczenie ponad transparentność. Pytanie, które natychmiast ciśnie się na usta, brzmi, dlaczego? Dlaczego nagły wypadek medyczny tej rangi miałby być ukrywany przed światem? Katarzyna nie jest zwykłą kobietą. To matka, przyszła królowa i postać publiczna uwielbiana przez miliony. Mimo to przeważyła tajemnica. Według źródeł pałacowych, powód był prosty, lecz kontrowersyjny – chronić wizerunek monarchii. Zapobiec panice, utrzymać iluzję, że rodzina królewska jest niezachwiana, nieskazitelna i nietknięta ludzką słabością. Ale jakim kosztem? I co ważniejsze, co ta decyzja mówi o presji i oczekiwaniach, które wiążą się z byciem częścią dynastii dominującej nagłówki od stuleci? Cicha bitwa za zamkniętymi drzwiami, źródła wewnątrz pałacu opisywały scenę jako kontrolowany chaos. Członkowie personelu poruszali się w cichej koordynacji, świadomi, że jakikolwiek przeciek informacji mógłby być katastrofalny. Telefony wyłączono, korytarze opustoszały, a szepty powierzano tylko najbardziej zaufanym uszom. Mimo tak zdyscyplinowanego środowiska, nie dało się zignorować czynnika ludzkiego.
Stan Katarzyny wymagał natychmiastowej opieki, a strach na twarzach jej najbliższych był wręcz namacalny. Nikt nie może o tym wiedzieć, miał wyszeptać jeden z asystentów do drugiego. Ani prasa, ani nawet rodzina spoza wewnętrznego kręgu. Książę William, rozdarty między obowiązkami męża, ojca i przyszłego króla, stanął przed decyzją, która miała go prześladować. Jak chronić ukochaną osobę, jednocześnie nawigując przez bezlitosne spojrzenia świata, który śledzi każdy twój ruch? Jak zareagować, gdy życie twojej partnerki i, potencjalnie, nienarodzonego dziecka jest zagrożone, a jednocześnie musisz myśleć o dziedzictwie i reputacji instytucji budowanej przez wieki? To pytania bez łatwych odpowiedzi. A jednak William dokonał wyboru. Wyboru, który później doprowadził do publicznego oświadczenia tak szokującego, że Wielka Brytania i świat wstrzymały oddech. Jeszcze zanim William zabrał głos, historia zaczęła przeciekać. Nieoficjalnie, rzecz jasna. Ale szepty mają to do siebie, że znajdują drogę na zewnątrz, zwłaszcza w środowisku, gdzie cisza jest zarówno święta, jak i niemożliwa do utrzymania. Anonimowe źródła napomykały o nocnym kryzysie. Dziennikarze zaczęli składać w całość strzępy informacji, zauważając nietypowy ruch w pałacu, nieobecność pary na zaplanowanych wydarzeniach i subtelne aluzje rzucane przez asystentów. Media społecznościowe huczały od spekulacji. W erze cyfrowej żadna tajemnica nie pozostaje długo ukryta. Przez wiele dni pałac trwał w milczeniu, a w tej próżni rodziły się narracje, jedne współczujące, inne krytyczne. Nagłówki kwestionowały transparentność rodziny królewskiej. Eksperci debatowali nad moralnością tajemnicy, a opinia publiczna, zawsze spragniona wglądu w prywatne życie monarchów, chwytała się każdego strzępka informacji.
Napięcie rosło, a gdy książę William w końcu wystąpił, osiągnęło zenit, oświadczenie, które wstrząsnęło światem. Ogłoszenie Williama było starannie wyważone, a jednak jego treść była druzgocąca. Potwierdził, że Katarzyna rzeczywiście przeszła poważny kryzys medyczny, ale zapewnił naród, że otrzymuje najlepszą opiekę, a rodzina jest u jej boku. Nawet w jego opanowanym tonie wyczuwalny był ciężar sytuacji. Słowa były przemyślane, ale emocje kryjące się za nimi, nie do pomylenia. Jednak tym, co wstrząsnęło opinią publiczną najbardziej, nie był sam fakt medycznego kryzysu. Było to ujawnienie tajemnicy, świadomej decyzji o zatajeniu informacji, o trzymaniu całego narodu w niepewności. To było bardziej sensacyjne niż samo wydarzenie, sytuacja rzuciła także ostre światło na presję, jakiej doświadcza Katarzyna. To był moment, w którym świat dowiedział się, że była to jej czwarta utrata ciąży, głęboko osobista walka, która do tej pory była w dużej mierze skrywana w tajemnicy. Ogrom emocjonalnego i fizycznego ciężaru, jaki niosła, był niewyobrażalny. Dla wielu ujawnienie czwartej straty było druzgocące. Dla innych stało się powodem do podziwu dla jej siły, odporności i łaski w obliczu niewyobrażalnej presji. Dla monarchii zaś stworzyło to dylemat, jak zarządzać prywatną tragedią w sposób, który szanuje osobisty ból, jednocześnie zachowując integralność instytucji publicznej. Jeden z członków personelu, który wypowiedział się anonimowo, powiedział, nieważne, jak opanowana jest publicznie. W tamtych chwilach była po prostu kobietą, żoną, matką. I każdy w tym pokoju to wiedział.
Szepty w korytarzach i prawda ukryta pod powierzchnią, nawet gdy świat przetwarzał szokujące oświadczenie Williama, stało się jasne, że to, co publicznie znane, starannie dobrane komunikaty i strategicznie zaplanowane ogłoszenia, to zaledwie wierzchołek góry lodowej. Pod powierzchnią kryje się sieć tajemnic, lojalności, strachu i sprzecznych priorytetów. Zeznania personelu, przecieki i osobiste relacje sugerują, że pełna historia jest znacznie bardziej złożona, emocjonalna i kontrowersyjna, niż ktokolwiek mógłby przypuszczać. Kryzys Katarzyny przypomina nam, że za blichtrem, koronami i tradycją kryją się prawdziwi ludzie stawiający czoła prawdziwym wyzwaniom. I choć pałac może dążyć do utrzymania wizerunku doskonałości, wydarzenia takie jak to ujawniają skomplikowaną, czasem bolesną równowagę między życiem osobistym a publicznym obowiązkiem. Ale ta historia się tu nie kończy. W rzeczywistości dopiero się zaczyna. Szepty wciąż krążą. Anonimowe źródła wskazują na istnienie dokumentów, pamiętników i prywatnych rozmów, które mogłyby rzucić nowe światło na to, co wydarzyło się tamtej nocy. Członkowie personelu, którzy byli obecni, mają historie sprzeczne z oficjalnymi relacjami. A sam książę William ma przed sobą wybory, które mogą jeszcze bardziej zszokować naród i na nowo zdefiniować publiczne postrzeganie rodziny królewskiej. Pytanie brzmi nie tylko, co stało się tamtej nocy, ale co będzie dalej. Jak monarchia odpowie na rosnącą presję? Jak Katarzyna odzyska siły fizyczne i emocjonalne? I jakie rewelacje mogą wciąż czekać, ukryte tuż pod powierzchnią, gotowe, by wyjść na jaw i napisać na nowo wszystko, co myśleliśmy, że wiemy? To opowieść o tajemnicy, odwadze i bezprecedensowej presji. To historia rodziny królewskiej zmuszonej do konfrontacji z ludzką kruchością w świecie, który oczekuje perfekcji.
I podczas gdy Wielka Brytania i świat czekają na odpowiedzi, jedno jest pewne: noc, której nikt nie miał pamiętać, zostanie zapamiętana na zawsze. A to, co miało nadejść, miało zmienić wszystko. I nikt się tego nie spodziewał.